Postaram się również ukazać tutaj wpływ Towarzystwa Gimnastycznego Sokół na polską myśl narodową. Zaprezentuję również trzy filmy, z czego dwa będą krótsze, jeden troszeczkę dłuższe, które mam nadzieję, że ukażą rolę i znaczenie Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w ogóle, które no, według mnie jest po prostu w tej chwili cały czas pomijane. Prywatnie jestem założycielem i prezesem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Lesznie oraz członkiem Zarządu Głównego Związku Towarzystw Gimnastycznych Sokół w Polsce. Duch Narodowy, z którego inspiracje czerpali założyciele Towarzystwa Gimnastycznego Sokół we Lwowie, Feliks Żul-Kotliński, Ludwik, Ludwik Goldenthal i Józef Milleret. Powyższą grupę stanowiło dwóch studentów uczelni lwowskiej oraz lwowski radny i lekarz domowy hrabiego Gołuchowskiego, namiestnika Galicji. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół ukierunkowane było na budzenie uczuć patriotycznych i kształtowanie postaw obywatelskich. Miało to ogromne znaczenie dla kultury polskiej w warunkach zaborów. W pracy z młodzieżą podkreślano przede wszystkim potrzebę pracy nad sobą, łączności, braterstwa i karności. Dla założycieli towarzystwa po klęsce Powstania Styczniowego było jasne, że polem działania musi stać się praca organiczna, zwrócona do szerokich mas polskich. W pracę włączył się Sokół dla budowy duchowych, moralnych, fizycznych i ekonomicznych dziedzin życia narodowego. Sokoli głęboko wierzyli, że praca nad tężyzną fizyczną, zdrowiem i siłą moralną dadzą podstawę do rozstrzygnięcia losów ojczyzny w przyszłości. Druhowie towarzystwa poddawali siłę fizyczną pod przewodnictwo, pod, pod przewodnictwo umysłu i serca, kształtowali sobie poszanowanie prawa i zasad sprawiedliwości. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół miało mieć charakter narodowy i być organizacją apolityczną. Tutaj bardzo ciekawa sprawa, bo w momencie powstawania towarzystwa apelowano na łamach Gazety Narodowej. I tutaj cytat.
Towarzystwo gimnastyczne powinno dbać o to, żeby nie mając nic wspólnego z polityką, wykluczyć ją zgoła z grona członków. Dbajmy o to, aby nadać i zachować towarzystwu cechę narodową, a obojętne jest i powinno być rzeczą, czy wydziałowy lub członek liczy się do postępowców lub konserwatystów, do białych lub czerwonych. Wybierajmy takich, którzy by bez względu na stronnictwo, do którego należą, najlepiej towarzystwem kierować umieli. Starajmy się nie wykluczać nikogo, lecz przeciwnie, zespolić, połączyć wszystkie stronnictwa w jedno wielkie stronnictwo ruchu gimnastycznego. Tutaj na marginesie można podać, że idea, którą towarzystwo się kierowało, to przede wszystkim odzyskanie przez Polskę niepodległości. Tutaj na Państwa, mogą Państwo na ekranie zobaczyć rozwój Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w pierwszych latach od, od jego powstania. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół we Lwowie jako pierwsze działające na ziemiach polskich przez siedemnaście lat działało jako jedyne na ziemiach polskich. Początkowo miało ogromne trudności z dotarciem do miejscowej społeczności, a to się po pewnym czasie zmieniło i tutaj od roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego zaczęły powstawać kolejne gniazda Sokoła na terenie Galicji i w zaborze pruskim. Ja może w takim razie poprowadzę to do końca. To jest ten pierwszy wstępny etap rozwoju Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Inicjatorami zakładania nowych gniazd były osoby przenoszące się z Lwowa do innych miejscowości. Dotyczyło to zwłaszcza urzędników, którzy byli często przenoszeni ze stolicy kraju do prowincjonalnych ośrodków. Do rozwoju sieci towarzystw gimnastycznych Sokół przyczyniła się także względna demokratyzacja życia publicznego. Często w mniejszych miejscowościach towarzystwo dawało jedyną możliwość samorealizacji w pracy społecznej oraz zaistnienia w przestrzeni publicznej. Nie bez wpływu pozostawała też akcja propagandowa Sokoła Lwowskiego i wzrost znaczenia, zainteresowania prasy kulturą fizyczną. Pierwsze gniazda Sokoła, które powstały poza Lwowem, powstały w Stanisławowie i Tarnowie. Za datę powstania Sokoła Stanisławowskiego uznaje się szesnastego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. Natomiast w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku powstały kolejne towarzystwa w Przemyślu, Krakowie, Kołomyi i Tarnopolu, widoczne to są te zielone punkty na terenie Galicji. Do założenia pierwszego gniazda w Niemczech doszło dziesiątego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku w Inowrocławiu, a formalnie gniazdo to zostało zarejestrowane dziewiętnastego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego. W roku następnym powstały, powstawały kolejne gniazda w Poznaniu i Bydgoszczy na takiej samej właściwej zasadzie jak te gniazda, które tworzyły się na terenie Galicji, czyli poprzez przenoszenie się tych członków, którzy wcześniej działali bądź zetknęli się z Towarzystwem Gimnastycznym Sokół w okolicach Inowrocławia lub też na terenie, na terenie Galicji. Teraz może odrobinę o symbolice sokoła. W lewym górnym rogu widoczny symbol sokoła. Jest to godło towarzystwa Sokół w locie, którego używano na pieczęciach i sztandarach we wszystkich gniazdach. Wybór sokoła w locie jako godło towarzystwa nie był przypadkowy. Miało to związek z zakazem używania znaków narodowych, w tym orła białego na terenie monarchii austriackiej. Po prawej stronie człowiek, członek Sokoła w mundurze przedwojennym, tak zwanej czamarze. Warto dodać, że patronem towarzystwa był Tadeusz Kościuszko. Tutaj mamy do czynienia teraz z dalszym rozwojem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Tutaj strzałki kierują nas z Sokoła Macierzy, czyli Towarzystwa Gimnastycznego Sokół we Lwowie, bezpośrednio do Berlina, ale to tak rzeczywiście się nie, nie odbywało, tak jak mówiłem o tym wcześniej. Także tutaj tylko wspomnę, że gniazdo berlińskie powstało w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym, następne gniazdo w Paryżu powstało w roku tysiąc dziewięćset pierwszym i gniazdo w Liège powstało w roku tysiąc dziewięćset ósmym. Co bardzo ciekawe, drodzy Państwo, to ci Sokoli, którzy tworzyli gniazda w Berlinie, Paryżu i Liège, później w pewnym stopniu oddziaływali na te gniazda, które powstawały na terenie zaboru pruskiego, czy w ogóle na terenie ziem polskich. Tutaj bardzo ciekawa sprawa, że ta idea Towarzystwa Gimnastycznego Sokół przeniosła się w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym na teren Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Tam powstało pierwsze gniazdo Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Chicago. Założenie pierwszego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w U S A nie byłoby możliwe bez wydatnej pomocy sokołów czeskich, którzy od samego początku deklarowali daleko idącą pomoc, a także wspomogli gniazdo finansowo, instruktorem oraz materiałowo. Zlot grunwaldzki, piąty zlot Sokolstwa Polskiego. Szczególne ważne miejsce w historii Sokoła zajmowały zloty, które w niemałym stopniu integrowały wszystkie gniazda towarzystwa. Zloty bardzo często łączono z patriotycznymi, z patriotycznym upamiętnieniem rocznic narodowi, narodowych, ale także ważnymi wydarzeniami w Polsce, tak aby w ich organizację wciągnąć jak najszersze kręgi społeczeństwa. Między innymi podczas Polskiej Wystawy Krajowej w Poznaniu odbył się zlot Sokolstwa Ogólnosłowiański. To było, miało to miejsce w roku dwudziestym dziewiątym. We Lwowie zorganizowano zlot imienia króla Jana Sobieskiego w dwieście pięćdziesiątą rocznicę odsieczy wiedeńskiej. Co do zlotu grunwaldzkiego, wspierali go najwybitniejsi patrioci tego okresu, związani z Towarzystwem Gimnastycznym Sokół, o którym dzisiaj chyba niewiele osób sobie zdaje, zdaje z tego sprawę. Między innymi Ignacy Jan Paderewski, Henryk Sienkiewicz, Włodzimierz Tetmajer, Jan Kasprowicz oraz Maria Konopnicka, która słowa roty napisała z myślą o braci Sokolej. A Feliks Nowowiejski skomponował do nich muzykę na zamówienie władz Sokoli. Podczas piątego zlotu Sokolstwa Polskiego odsłonięto także pomnik grunwaldzki przedstawiający Jagiełłę na koniu, ufundowany przez Ignacego Jana Paderewskiego ze słowami praojcom na chwałę, braciom na otuchę, jak można przeczytać na pomniku. Dzisiaj pomnik można podziwiać na placu Matejki w Krakowie. On został w okresie drugiej wojny światowej zniszczony, potem odbudowany, ale no, wzór zachowany, także tutaj polecam, można zobaczyć. No tutaj jeden z krótkich bardzo filmów, jest to sześćdziesiąta rocznica założenia Sokoła we Lwowie. Zachęcam do zobaczenia.
Pije kupa, to ja kupa, ja kupa Michała, piwem ty, piwem ja, kompania cała. A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupu, cupu, cupu, łupu, tego we dwa kije. Łupu, cupu, cupu, łupu, tego we dwa kije. Pili nasi pradziadowie, każdy wypił czarę, jednak głowy nie tracili, popijali w miarę. To nadmiarę
Teraz polski scouting, czyli harcerstwo. Harcerstwo w swych początkach najkorzystniejsze warunki do rozwoju znalazło w zaborze austriackim. Tutaj środowiska, które to harcerstwo tworzyły, to oczywiście też było zarzewie, ale tutaj postaram się teraz Państwu pokazać, jaki wpływ miało Towarzystwo Gimnastyczne Sokół na, na, na polskie harcerstwo. Podstawy organizacyjne i ramy prawne harcerstwa stworzyło właśnie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół. Twórca skautingu, Andrzej Małkowski, był aktywnym członkiem Sokoła, a w czerwcu tysiąc dziewięćset jedenastego roku uczestniczył z czwartą lwowską drużyną skautową w zlocie Sokoła we Lwowie. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku przy władzach Sokoła we Lwowie powstało Związkowe Naczelnictwo Skautowe. Harcerstwo rozwijało się we wszystkich zaborach, a także w środowiskach polonijnych na terenie Rosji, Stanów Zjednoczonych i innych. Od pierwszego do drugiego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Lublinie nastąpiło połączenie wszystkich organizacji harcerskich Związek Harcerstwa Polskiego. Przez cały ten okres Sokolstwo Polskie wspierało rodzące się harcerstwo, dając opiekę prawną, pomoc rady szkolnej, opiekę moralną wobec rodziców. Sokół przyczynił się także do przystosowania systemu skautingu do wymogów i warunków pracy w Polsce. Dał ponadto opiekę materialną, salę do ćwiczeń, boiska, organizował obozy letnie, kursy dla instruktorów. Sokół sfinansował także czasopismo Scout i studia Małkowskiego w Londynie. Sokolstwo dzięki pracy gniazd i członków Sokoła wzmocniło harcerstwo finansowo i organizacyjnie. Tutaj bardzo ważna uwaga, że Małkowski w roku siedemnastym przebywał, w roku, przepraszam, w roku, w okresie pierwszej wojny światowej, teraz trudno mi ustalić w pamięci, wyleciała mi zupełnie z głowy, przebywał na terenie Stanów Zjednoczonych i tam znalazł duże wsparcie ze strony druhów Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Towarzystwo na terenie Stanów Zjednoczonych było jedną z najliczniejszych organizacji polonijnych, ale o, o tym może jeszcze później. Sokół a Powstanie Wielkopolskie i Powstania Śląskie. Udział Sokoła w Powstaniu Wielkopolskim i Powstaniach Śląskich nie jest obecnie szeroko znany, pomimo tego, że jego rola, o ile nie była decydująca, to na pewno w znacznym stopniu wpłynęła na przebieg powstań. Najlepsza praca, która całościowo obejmuje tematykę to Towarzystwa Gimnastycznego Sokół i jego historii, to mianowicie zarys dziejów Sokolstwa Polskiego w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, w ogóle tego tematu nie porusza. To jest w tej chwili najlepsza praca, która się okazała, a tego tematu w ogóle nie porusza. Natomiast książka Antoniego Czubińskiego Powstanie Wielkopolskie, która jest punktem odniesienia dla, do, do, do wielu prac na temat Powstania Wielkopolskiego, Powstanie Wielkopolskie nie traktuje, roli Towarzystwa Gimnastycznego Sokół nie traktuje z należytą uwagą, wyolbrzymiając zasługi Polskiej Organizacji Wojskowej. Tutaj bardzo ważna sprawa. Antoni Czubiński popełnia błąd, często tych młodych działaczy Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, którzy działali w Sokole jeszcze przed wybuchem wojny i dużo wcześniej, tak jak Karol Rzepecki, który został przypisany, nie wiem z jakich względów, do Polskiej Organizacji Wojskowej, został właśnie tutaj, jego udział w Sokole został całkowicie pominięty. Także tutaj to warto na to, na to zwrócić uwagę. Bardzo istotny jest również fakt, że przed wybuchem wojny na ziemiach polskich pod zaborem pruskim, to głównie Wielkopolska, działały sto dziewięćdziesiąt cztery towarzystwa, a w całych Niemczech dwieście dziewięćdziesiąt jeden gniazd z oddziałów z ogólną liczbą członków ponad dwanaście tysięcy. Na Górnym Śląsku sytuacja była podobna. Czyli Towarzystwo Gimnastyczne Sokół właściwie w tych, tych działaniach dotyczących Powstań Śląskich zostało całkowicie pominięte, a tutaj w roku dwudziestym mamy informację, że w okresie tym istniało sto pięćdziesiąt siedem gniazd Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Że daje to jakiś obraz jednak udziału, czy, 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 czy powiedzmy wielkości tej, tej organizacji na, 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 tych, na tych terenach. Częściowo udało mi się ustalić powiązania kierownictwa Powstania Wielkopolskiego z Sokołem i tak duchami Sokoła byli między innymi Bernard Chrzanowski, Tadeusz Pawlicki, Celestyn Rydlewski, twórca Straży Ludowej Julian Lange, a także Karol Rzepecki, Bolesław Krysiewicz, Józef, Józef Tucholski, Czesław Meissner i Wojciech Trąmpczyński, który był również członkiem honorowym Związku Towarzystw Gimnastycznych Sokół w Polsce. Wiadomo, że pomiędzy pierwszym Powstaniem Śląskim a trzecim Powstaniem Śląskim następował szybki i znaczny wzrost ilości towarzystw gimnastycznych Sokół na terenie całego Górnego Śląska, o czym informowano na łamach wydawnictw Sokolich. Jednak obecnie pozostaje to najsłabiej zbadany obszar działalności Sokoła, który również wymaga podjęcia intensywnych badań. Nie ulega jednak wątpliwości, że członkowie Towarzystwa Gimnastycznego Sokół odegrali istotną rolę w Powstaniu Wielkopolskim. Niektóre szacunki mówią nawet o tym, że osiemdziesiąt procent kadry dowódczej mogli stanowić członkowie Sokoła. Ciekawe natomiast pozostaje to, że poszczególne gniazda Sokoła nie uchylały się od służby w wojskach inżynieryjnych, A swoich druhów nieraz celowo do takiej służby kierowały i zachęcały. Warto także odnotować, że pierwszą ofiarą powstania wielkopolskiego był Franciszek Ratajczak. Zdarzało się także, że poszczególne gniazda same rozbrajały Niemców i przejmowały kontrolę nad daną miejscowością. No miało to głównie miejsce w wypadku miejscowości, w którym Towarzystwo Gimnastyczne Sokół działało. Członkowie Towarzystwa Gimnastycznego Sokół tworzyli także osobistą ochronę Ignacego Paderewskiego po jego powrocie do kraju w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Drodzy Państwo, szczególne znaczenie w historii Sokolstwa Polskiego miało powstanie, zresztą nie tylko w historii Sokolstwa, ale myślę, że również w historii Polski, miało powstanie Błękitnej Armii generała Hallera. Jednostki utworzonej na zachodzie z polskich ochotników przybyłych z Francji, Stanów Zjednoczonych, Kanady, Brazylii, Argentyny oraz, oraz polskich jeńców wojennych. Utworzenie armii na zachodzie było możliwe właśnie dzięki Sokołowi, który, którego członkowie tak licznie wstępowali w jej szeregi. Z ponad dwudziestu jeden tysięcy ochotników większość stanowili członkowie Sokoła z Francji i z za oceanu. Niemałe zasługi w tworzeniu Błękitnej Armii mieli druhowie Roman Dmowski i Ignacy Paderewski, pierwszy jako prezes Komitetu Narodowego Polskiego, drugi jako aktywny jego działacz. To dzięki ich wysiłkom stało się możliwe sformowanie trzech dywizji pod dowództwem Józefa Hallera, wcześniejszego komendanta polowych drużyn Sokolich. Do kwietnia roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego armia Hallera liczyła siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy, stanowiąc najlepiej wyszkoloną i uzbrojoną część tworzącego się Wojska Polskiego. Swoją wartość udowodniła w czasie wojny polsko-bolszewickiej, były to najbardziej bitne oddziały armii polskiej. Wiele informacji na temat Błękitnej Armii daje lektura, jest to właściwie dziennik czy pamiętnik opublikowany z przedmową Włodzimierza Sulei autorstwa Witolda Trawińskiego, Odyseja Polskiej Armii Błękitnej, do czego tutaj Państwa wszystkich serdecznie zachęcam do przeczytania oczywiście tej książki, wydanej dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Drodzy Państwo, tutaj mamy drogę Błękitnej Armii. Bardzo ciekawa sytuacja, że to, towarzystwa, które prowadziły działalność na terenie U S A, w momencie, kiedy czwartego czerwca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku zostało umożliwione tworzenie Armii Polskiej we Francji, one zamieniły się w punkty werbunkowe, które kierowały swoich ochotników do Niagara on the Lake, to taka miejscowość na, na granicy Stanów Zjednoczonych i Kanady, i dopiero po przeszkoleniu kierowano ich do Francji. Tamte, tamte jednostki były formowane i w roku, w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zostały do Polski przetransportowane. Na terenie Kanady znajduje się także w miejscowości Niagara on the Lake jedyny na terenie obu Ameryk polski cmentarz wojskowy, w którym pochowani są zmarli druhowie. I tutaj, drodzy Państwo, Film przedstawiający Błękitną Armię w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Dobrze, to w takim razie na tym może zakończymy. Mhm. Wpływ Sokoła na Związek Ludowo-Narodowy. Tutaj chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę. Na górze podałem jeden i trzy oznaczają przykazania, przykazania Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Ja może w takim razie przeczytam i chciałbym po prostu Państwu prezentować, jaki wpływ idea Sokoła miała na powstanie programu Związku Ludowo-Narodowego w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. Może Państwo znajdą punkty wspólne. Mnie się wydaje, że, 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 że to rzeczywiście miało miejsce, ale tutaj ocenę pozostawiam Państwu. Ja może w takim razie przeczytam. Nie będziesz wciągał do Sokoła ani głosował za przyjęciem takich ludzi, o których nie wiesz, jakimi byli dotąd, albowiem sokolstwo nie jest zbiorowiskiem rozmaitej zbieraniny, lecz jest zakonem i lepiej jest, że będzie nas tysiąc, a dobrych sokołów niż dziesięć tysięcy. I teraz przykazanie trzecie. Będziesz pamiętał zawsze i wszędzie, kimkolwiek jesteś i czymkolwiek się trudzisz, żeś sokół, a sokół to uczciwość, zacność i sumienność w spełnianiu tego, co ci dano. I teraz tutaj punkt dotyczący sprawnej administracji w programie Związku Ludowo-Narodowego. Pierwszym ku temu warunkiem jest, by urzędy państwowe były niezależne od wpływów partyjnych, działały jedynie i wyłącznie w myśl prawa, składały się z ludzi fachowych, należycie do spełnienia swych zadań uzdolnionych, miejmy mniej, a dobrych, przejętych duchem konstytucyjnym i poczuciem odpowiedzialności urzędników. Mnożenie władz i urzędów wprowadza tylko zamieszanie do administracji. Organizacja administracji państwowej winna być jak najprostsza, opierać się na wyraźnym podziale uprawnień i jasnym określeniu odpowiedzialności. Działalność władz państwowych musi stać pod jak najściślejszą kontrolą publiczną. Służyć one mają wszakże tylko państwu, a nie stronnictwom. Musi być zabezpieczona ciągłość pracy władz administracyjnych, niezależnie od zmian, jakie w stosunku do partyjnych sejmów i kraju zachodzą. Sokół po przewrocie majowym. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół zawsze starało się zachować lojalny stosunek wobec władz państwowych. Pomimo opozycji, w jakiej znaleźli się po przewrocie majowym w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, to, Towarzystwo Gimnastyczne Sokół wiernie stało na gruncie służby ojczyźnie, wspierając wszelkie inicjatywy dążące do poprawy bezpieczeństwa państwa i jego obywateli. Nie zrezygnowano w tym okresie z kursów przysposobienia wojskowego, a także kursów medycznych organizowanych dla druhen. Pomimo wielu trudności, jakie się pojawiały, Sokół zawsze zabiegał o jak najlepsze relacje z władzami, co niestety nie zawsze było możliwe. I tutaj w nawiązaniu do Ustawy z dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, ustawa o stowarzyszeniach, po wprowadzeniu której organizacje mogły skupiać osoby powyżej osiemnastego roku, nie mogły natomiast łączyć działalności sportowej z polityczną. Ustawa wymierzona była w Towarzystwo Gimnastyczne, w głównej mierze oczywiście Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, które stanowiło silną i wpływową w tym czasie organizację. Domeną Towarzystwa Gimnastycznego Sokół zawsze pozostawał sport, a w szczególności gimnastyka, ale bardzo często uprawiano także inne dyscypliny, między innymi lekką atletykę, pływanie, zapasy, kolarstwo, tenis, boks, a nawet narciarstwo i szermierkę. Jednak w Sokole stawiano przede wszystkim na wszechstronny rozwój członków, a nie szkolenie zawodowców w danej y, dziedzinie. Stąd wychowanie fizyczne w Sokole opierało się także na lekkiej atletyce, grach, a nawet zabawach ruchowych. Bardzo często Towarzystwo Gimnastyczne Sokół było prekursorem danej dziedziny sportowej, w tym piłki nożnej i y, wielu innych. Co ciekawe, część historyków sportu uznaje datę rejestracji pierwszego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół za początek rozwoju sportu w Polsce. Związek Towarzystw Gimnastycznych Sokół w Polsce współdziałał na terenie międzynarodowym współdziałał na terenie międzynarodowym z pokrewnymi organizacjami narodowymi, sokolimi i stowarzyszeniami gimnastycznymi w ramach Międzynarodowej Federacji Gimnastycznej i Związku Sokolstwa Słowiańskiego. Tutaj, drodzy Państwo, jeszcze w kontekście zbliżającego się Euro dwa tysiące dwanaście warto przypomnieć, że w dniach czternastego piętnastego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego we Lwowie odbył się drugi zlot Sokolstwa Polskiego. Podczas tego zlotu rozegrano pierwszy oficjalny mecz piłki nożnej pomiędzy drużynami Sokoła z Krakowa i Lwowa. Pierwszą bramkę zdobył członek Sokoła Lwowskiego Włodzimierz Chomiński. Była to pierwsza w historii bramka zdobyta na ziemiach polskich. Duże znaczenie dla polskiego ruchu olimpijskiego miały olimpijki Stanisława Walasiewicz, lekkoatletka startująca w biegach sprinterskich, mistrzyni olimpijska, wielokrotna rekordzistka świata oraz Jadwiga Majs, medalistka olimpijska i rekordzistka świata. Członkowie Sokoła prawdopodobnie byli także pierwszymi Polakami, którzy brali udział w Igrzyskach olimpijskich jeszcze przed uzyskaniem przez Polskę niepodległości. I tutaj już może w takim razie na zakończenie wybitni Sokoli, Roman Dmowski, który według moich danych posiadał co najmniej trzy legitymacje Sokole. Ignacy Paderewski, który również był z Towarzystwem Gimnastycznym Sokół bardzo związany. Tutaj już może raczej w formie ciekawostki Franciszek Arciszewski, jeden z ostatnich, ostatni właściwie prezes Związku Towarzystw Gimnastycznych Sokół przed wojną. I tutaj Jan Paweł drugi, który podczas swojej pielgrzymki do Polski mówił: potem poszedłem do gimnazjum, a z gimnazjum chodziło się do Sokoła na gimnastykę, chodziło się także do Sokoła na przedstawienia, a wy jeszcze gracie teraz, macie teatr amatorski w Sokole, tam to było świetnie. Tutaj już film, na który czasu nam niestety nie, nie wystarczy. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół w czasie drugiej wojny światowej.
Towarzystwo, pomimo tego, że Sokół w czasie wojny został przez Niemców zdziesiątkowany, ja tutaj podam taki przykład działalności, w tej chwili prowadzę, będę pisał pracę, właściwie piszę pracę na temat Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Lesznie i rzeczywiście został zdziesiątkowany w ramach, w ramach operacji Tannenberg dwudziestego pierwszego października rozstrzelany został prezes, sekretarz, skarbnik, a także jeden z aktywnych działaczy. Na wschodzie natomiast zaginął naczelnik odpowiedzialny za sport. Także wielu innych sokołów było represjonowanych. To są tylko dane, które dotyczą Sokoła w Lesznie. Tutaj dane na temat losów innych działaczy Sokolich z terenu Wielkopolski obecnie jeszcze nie, nie, nie są znane. Po okresie wojny Sokół dążył do wznowienia działalności. Niestety w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Sokół został zdelegalizowany. Do wcześniejszego wskrzeszenia Sokoła nie udało się doprowadzić, mimo intensywnych zabiegów dawnych Sokołów, którzy z rozwiązaniem Towarzystwa Gimnastycznego Sokół nigdy się nie pogodzili. To wszystko. Dziękuję Państwu serdecznie.